Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy test kosmetyków Sinsaya. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak te kosmetyki mi się sprawdzą, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, na wstępie zapraszam Was na swoje social media, żebyście mogli być ze mną na bieżąco i na bieżąco sprawdzać, co się u mnie dzieje oraz w sklepie. Natomiast ja już nie będę przedłużać i przejdźmy do testowania. Jak widzicie, zaczęłam sobie robić brwi, a to dlatego, że mam tutaj żel do brwi, a nie mam nic kryjącego, więc wiecie, postanowiłam, że sobie je zrobię, też nagrałam Wam tutorial z takiego mm, mojego brow routine, you know what I mean, <laughs> więc przejdźmy do tego produktu. I tak szczerze mówiąc, patrząc na to, co tutaj mam, to Sinsay stawia na produkty wierzchnie. Nie mamy tutaj podkładu, nie mamy kremowych produktów, raczej wszystko jest w takiej formule pudrowej lub żelowej, no bo tutaj mamy na przykład żel do brwi, no i ewentualnie też pomadki, ale one mają taką bardziej wazelinowatą, podejrzewam, konsystencję. Także tak to wygląda, także przybliżę Was do siebie i przetestujemy sobie ten produkt. Ok, jeżeli chodzi o szczoteczkę tego żelu, w ogóle wzięłam sobie odcień Dark Brown, bo uniwersalnego przezroczystego już nie było, niestety, więc wzięłam sobie Dark Brown, mam nadzieję, że będzie mi tutaj dzisiaj pasował. Ok, strasznie gęsty jest ten żel, bardzo gęsty, zdejmę nadmiar z opakowania. Ok, w ogóle dajcie znać jak dźwięk, bo chyba muszę zakupić um, mikrofon, bo mam wrażenie, że jest straszne echo, ale to dajcie mi na pewno znać. No i dobra, zróbmy teraz tą brew i zobaczymy. Może zaczniemy od tej. Strasznie trzeba uważać, bo może robić grudki. Strasznie ciemne te brwi wyszły, nie macie wrażenia? Że strasznie przyciemnia ten żel. W sumie wzięłam dark brown, to czego ja się spodziewałam, ale no. Już widzę, jak utrwala, bo czuję, jak mi zastyga na brwiach. Okej, ale całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Podoba mi się. Ciekawe, jak się utrzymają, ale wyglądają naprawdę zacnie. Tak mi się bynajmniej wydaje. Okej, oprócz tego, że zmarszył, przyciemnił mi dosyć mocno te brwi, ale odcień jest chłodny, więc nie mogę narzekać, bo nie wygląda to źle, więc jest w porządku. Ja też mam dookoła brwi nałożony już korektor i na powiekę, bo sobie czyściłam tą powierzchnię właśnie do tego brow routine na Insta. Ok, i ja na powiekach mam już korektor, który przestygł, więc będziemy dzisiaj nakładać na taką dosyć suchą bazę, ale mam nadzieję, że te cienie sobie poradzą. E, I wzięłam sobie tutaj dwie trójeczki, słuchajcie. Jedna to jest odcień, no mają numerki, siedem, dwa, dwa tysiące trzysta siedem W D i dwa tysiące trzysta dziesięć siedem W D. Tak to wygląda. Cena polska to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Żel był za cenę czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, z tego co mi się wydaje. Nie, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ten przezroczysty byłby chyba lepszy. Także mamy cienie, takie trójeczki. Była też paleta, ale niestety ona była cały czas wyprzedana. I ja tak czekałam, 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 aż mi się odechciało czekać i postanowiłam, że już nie będę dłużej czekać z tym testem i po prostu zamówię te mniejsze palety.
Jeśli chodzi o odcienie, to mamy tutaj dwa metaliki, które na pewno sobie wykorzystam i cztery cienie matowe w sumie, które zaraz zobaczymy, czy w ogóle będą dawać radę, bo te dwa tutaj od góry, o, te dwa od góry są bardzo, bardzo jasne i jeden jest ultra chłodny, a drugi jest bardzo, bardzo ciepły. Także mamy dwie takie skrajności troszkę, ale mam nadzieję, że sobie tutaj poradzę. Nałożę sobie ten ciepły odcień pod łuki brwiowe, czyli klasycznie. I jedno oko zrobię sobie z Wami, a drugie poza kamerą. Ok, on jest dosyć ciepły, bo już widzę, że wypada ciepło. No ale dobra. Dołożę sobie tego może chłodniejszego. Ok, ten jest taki szary i świecący. Już sobie zmieszałam, to tak zostawimy, ale musicie uważać, bo to się do tego nie nada. Troszkę mnie... Um... Chociaż w kamerze to nie wygląda tak źle. W kamerze to wygląda tak klasycznie trochę. I teraz sobie zaczniemy um, od tego ciemnego, brudnego różu i będę go sobie wklepywać załamanie i zewnętrzny kącik. Taki jest plan. Okej, całkiem, całkiem dał tu radę, ale to jest taki dosyć jasny, brudny różyk. W sensie tutaj ciężko będzie go dobudować, chociaż może nałożony na mokro by się chciał troszkę lepiej kleić. No dobra, damy mu szansę. I najwyżej sięgniemy sobie po paletę do konturowania. Aczkolwiek jakbym to tak zostawiła, w sensie nie dobudowywała zewnętrznego kącika, to też by było ok. Bo mamy taki dzienny, dosyć świeży look. W ogóle przygotowuję dla Was odcinek z makijażem do szkoły. Musicie mi wybaczyć, że w tym roku back to school jest później, ale na spokojnie będzie. I tutaj wewnętrzny kącik też sobie nałożę. Ok, mamy coś takiego. Teraz to nie wygląda za ciekawie, ale zaraz się to ogarnie. Dobra, i teraz coś czuję, że będziemy potrzebować glitter glue z N Y X-a. Przyda się. Ok, na razie to nie wygląda za ciekawie, ale zaraz się to ogarnie. Sięgamy po glitter glue. Niewielką ilość, naprawdę minimalną, dosłownie na czubek palca. I przejeżdżamy nim po środkowej części powieki, dosłownie nad tęczówką i delikatnie rozpracowujemy na ten cień, który żeśmy tutaj nałożyli. Tą taką brudną, brudny różyk. No. Ja. Okej. I już widzicie, jak się klei? Aż mi się palec tak ten. Teraz na sam środeczek powieki takim malutkim pędzlem z Hulu. Powiem Wam szczerze, że muszę sobie domówić, bo dostałam dwa te pędzelki Hulu, takie z kolekcji Precision i to są tak genialne, precyzyjne pędzelki, że no miazga. Teraz na sam środek powieki nałożę sobie ten pomarańcz, taki świecący. On jest taki półprzezroczysty z tego, co tu widzę.
I chyba się nie mylę. Także na sam środek. Tak, to jest taki półprzezroczysty brokacik, słuchajcie. Już czuję, że to będą moje ulubione pędzle do takiej precyzyjnej roboty, szczególnie teraz, kiedy mam paznokcie. Ale ładnie się to świeci, nie? Okej, jak ten mat to nie do końca, właściwie te maty, ale ten świecący, no. Jest taki półprzezroczysty, taki efekt trochę mokrej powieki nam się tu stworzył. I teraz po zewnętrznych częściach nałożę sobie ten metaliczny bordo i mieszamy je razem. Do zewnętrznego kącika, bo jednak ten fiolet jest dosyć ciemny przy tym brudnym różu, który tu mamy. Teraz sięgam po pędzelek z brudnym różem i dokończę e, blendowanie granic. Ok, ten metalik pod palcem trochę mi znika tutaj. E, w sensie wy go widzicie, on się ładnie świeci, szczególnie ten e, jasny na środku. Natomiast ten metalik to troszkę nam tu zjada się. Ale może to dzisiaj lepiej, bo jest dużo ciemniejszy niż cień, który nakładałam na początku, ale spoko, może być. Ujdzie to w tłoku, szczególnie jak narysuję kreskę, wiecie. Będzie ok. Ej, podoba mi się, w sensie jest ok, naprawdę jest fajnie. Zobaczę się może w większym lusterku, ale całkiem nieźle to wygląda. Całkiem nieźle, dobra. To czekajcie, ja sobie to samo zrobię na drugim oku. Narysuję kreskę, nałożę podkład, korektor i przyjdziemy przetestować puder. I mam tu jeszcze w ogóle gąbeczkę, która strasznie chłonie wodę, bo ja ją wyciskam już nie wiem który raz, a ona dalej, z niej dalej leci, słuchajcie. E, jest taka strasznie gąbczasta, w sensie, no zobaczcie. I czuć pod palcem takie... No nie jest to nic przyjemnego, to jest raczej piłeczka kauczukowa. Czy kupowałabym tą gąbkę? Nie polecam, bo ja nawet jej dzisiaj użyć nie chcę, bo jest za twarda. E, także jak będziecie gdzieś w Sinsayu, to nie bierzcie, bo, bo jest... do niczego się nie nadaje, opowiem tak. Natomiast y, może być też tak jak z gąbkami z Biedronki, że to zależy jak traficie. Więc jeżeli macie te gąbeczki właśnie z Sinsaya i Wam się trafiła fajniejsza, to dajcie znać, to wtedy się zorientujemy. Czy to jest tylko kwestia sortu i produkcji, czy one ogólnie się nie nadają do niczego. Tak, to chciałam powiedzieć, także dajcie mi piętnaście minut i wrócę do Was ze skończonym makijażem oka. Ok, słuchajcie, tak aktualnie wygląda mój makijaż. Na całej twarzy mam podkład Ultra Satin Foundation z Bell Professional, bardzo fajny podkład. Pod oczy mam tematycznie Bell Smooth Concealer w odcieniu też zero jeden, słuchajcie. Um, no i co teraz? Teraz będziemy sobie pudrować całą twarz. Pod oczami przypudrowałam się pudrem Wibo tym Mood pod oczy. Nie Mood pod oczy, tylko Wibo Under Eye Hydrating Setting Spray. Bardzo fajny puder pod oczy, tylko troszkę bieli. No i teraz będziemy sobie przypudrowywać całą twarz i tutaj mam Essential Matte Powder. Przezroczystego już nie było, więc musiałam wziąć z kolorem. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś mocno przyciemniał tego podkładu, bo ten odcień naprawdę fajnie mi pasuje.
No i tak, i zaraz zobaczymy, jak ten puder. Jego cena to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest such. I to jest najjaśniejszy odcień z tego, co mi się wydaje, tylko też tutaj nie ma numerka. Niestety te oznaczenia mają takie sobie. No w każdym razie wydaje mi się, że to jest ten najjaśniejszy odcień z pudrów koloryzujących. No i zobaczymy. Ja sobie go nałożę na początku takim flat topem z Minty. O nie, z Blended. No ale dostępny na Minty Shopie i go będę wtłaczać. Na razie nałożymy go sobie na połowę twarzy i zobaczymy, jak mocno przyciemni mi, bo już widzę, że przyciemnia. I to tak konkretnie. Ale miałam tego świadomość, więc nie jestem jakaś w szoku. Zobaczymy, jak mocno. Jest bardzo matowy. To nie jest satyna, tylko to jest taki mat mat. Okej, jeśli chodzi o stopień przyciemnienia, to jest lepiej niż sądziłam, bo z tego, co widzę w aparacie, to w ogóle nie ma dużej różnicy. E, natomiast jak tak sobie z bliska się przyglądam, to wygląda dosyć sucho, tak bardzo, bardzo matowo, ale wszystko trzyma w ryzach, więc jak najbardziej jest w porządku. Nie wygląda też źle, w sensie nie podkreślił jakoś mocno suchych skórek, wygląda troszkę sucho. Tutaj szczególnie, ale u mnie w tym miejscu raczej większość produktów wygląda sucho, bo ja mam tutaj cerę przesuszoną wiecznie. Natomiast tak wygląda połowa zmatowionej twarzy. Wydaje mi się, że z daleka w ogóle nie widzicie różnicy. Z bliska ja widzę tutaj w miejscach, gdzie miałam bardziej rozprowadzony korektor, że ten podkład, że ten puder niekoniecznie się z nim polubił. I to faktycznie tutaj dostrzegam, szczególnie tutaj, bo mi się zrobiła taka ciemniejsza plama. Natomiast jeśli chodzi o... Oj, tutaj też wyszła taka ciemniejsza plama, słuchajcie. Po drugiej stronie nałożę sobie takim mniej zbitym pędzlem i zobaczymy różnicę. Ok, jeżeli chodzi o ten puder na drugiej części twarzy, to wygląda mniej plamiście, więc takim e, mniej zbitym pędzlem, bardziej puchatym, dużo lepiej się go nakłada, natomiast tutaj też wyszła mi plamka. Są takie miejsca, w których ten puder em, zrobił taką jakby plamę kolorystyczną i jakby pigment w nim się nierównomiernie rozprowadzał na produktach, na które jest nakładany. Coś takiego, jak ja nałożę konturowanie, to tego nie będzie widać, natomiast ja to tutaj dostrzegam. Zresztą widzicie, wygląda trochę, jakbym miała już wykonturowaną twarz, a tego jeszcze nie robiłam. Także uważałabym z tym pudrem i raczej jakbym miała brać, to ten przezroczysty, bo wydaje mi się, że konsystencję będą mieć taką samą, a jednak ten przezroczysty może bielić z drugiej strony. Kurczę, ciężko to znaleźć złoty środek tak naprawdę dla takich produktów. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o konturowanie, to mamy tutaj dużo produktów do konturowania, bo mam paletę Contour Trio i tutaj jest bronzer, róż i rozświetlacz. Otwórz się. I tak wygląda. Róż jest rozświetlający, bronzer jest ciepły i to też nie wiem, jaki jest odcień, bo nie ma niestety napisane, jest tylko numerek. Nie wiem, jakim cudem oni je rozpoznają. W każdym razie ten róż ma takie złote drobinki, no rozświetlacz i bronzer. Mamy też bronzer and blusher duo. Tak to wygląda. To już jest dużo chłodniejszy odcień bronzera w porównaniu do tego, no sami zobaczcie. I wzięłam też rozświetlacz, ale przyszedł różowy. Na zdjęciach one wyglądały praktycznie identycznie, w sensie różniły się tylko stopniem ciepłości. Ja myślałam, że to będzie taki srebrny rozświetlacz, natomiast przyszedł różowy.
No niestety, będziemy się tutaj posiłkować tym, co mamy. I myślę, że zacznę sobie od pędzelka do konturowania, bo wzięłam też pędzel do konturowania za cenę aż trzynaście złotych. Taki skośny. Dosyć mało praktyczny w gruncie rzeczy, ale z tym sobie poradzimy. Taki fajny. Kształtem przypomina bodajże Fenty Beauty. Fenty Beauty ma chyba taki pędzelek. No i dobra, nakładam sobie ten bronzer chłodny i zobaczymy, jak będzie wyglądał. Jak będzie za jasny, to wtedy od razu sięgnę po ten ciepły. <gasps> What the fuck? Uuu. Okej, dobra, czekajcie. Spróbuję uratować sytuację, ale ciężko to widzę. Da się to rozblendować? Nie. Nie da się, to się ruszyć nie chce. Ale odwaliłam manianę. Będę miała dzisiaj bardzo mocno podkreślone policzki. Aż trochę too much. Ale zaraz sobie to rozblenduję innym pędzlem. Boże. To jest, słuchajcie, mój ulubiony pędzel do konturowania i do różu. I to jest Blendit sto trzydzieści pięć. Fantastyczny pędzel do konturowania, z tym, że zobaczcie, co ja tu zrobiłam. To się przykleiło i nie do dół. W sensie pudrowałam twarz, więc nie powinny się dziać takie rzeczy. Okej, ten pędzel jest fajny, bo od razu odcina wam tak naprawdę policzek. Nie wiem, no tutaj wygląda dużo lepiej, nie? No, na pewno wygląda dużo lepiej. Ale jest strasznie mocno napigmentowany. Dziwi mnie też fakt, że to się przykleiło w ogóle. Dlatego, że nakładamy suche produkty na suche. One powinny dać się w gruncie rzeczy blendnąć. Nie wiem. Narobił mi plam strasznie dużo ten bronzer, więc poszaleję dzisiaj z konturowaniem, co by nie wyglądać jak już konkretny debil, ale dawno mi się tak ciężko nie pracowało z paletą do konturowania. Zobaczcie, tutaj nałożyłam mniej, a i tak jest plama, w sensie tego to nie mogę przeżyć. Czuję się jak taka Grażyna. God damn it! Ja będę musiała tak chodzić. Dobra, powiedzmy, że sytuacja jest opanowana, ale nie jestem jakaś usatysfakcjonowana z efektu. Ja mam tylko nadzieję, że to się nie będzie dzisiaj zbytnio rzucać w oczy, bo ten bronzer porobił mi straszne, straszne plamy. Mam nadzieję, że róż troszkę odwróci uwagę od tego nieszczęsnego bronzera i może użyję sobie tego różu rozświetlającego z tego trio. Okej, wygląda troszkę to lepiej, ale to nadal jakby to konturowanie, to wiecie, szału nie ma. Teraz zobaczmy ten rozświetlacz, bo tak naprawdę ten jest różowy, więc ciężko będzie mi go użyć. Użyję go sobie na oczach. Zobaczymy ten srebrny, czy też złoty. Strasznie suchy, mega pudrowy. To jest taka sucha tafla, w sensie on jest bardzo, bardzo suchy. Ładnie w gruncie rzeczy odbija światło, no musimy pamiętać, że ja mam przed sobą dwie lampy, dwa duże softboxy, więc tutaj większość rozświetlaczy wygląda tak, wiecie, wow. Rzadko który wygląda na mm, mm, nie. Natomiast on jest mega srebrny. Do śniadych cer w porządku, natomiast do takich ciepłych jak moja wygląda sino. Powiem tak, ładnie się świeci, ale wygląda mega sino na twarzy, nie? W sensie bokiem, jak się patrzy na wprost. Odcina mi się nie jakoś mocno, Ale też nie jest tak, że nie jest widoczny wcale. Teraz wezmę sobie ten rozświetlacz różowy i nałożę go w wewnętrzne kąciki. Będzie mi tutaj dzisiaj ładnie pasował do tych oczu. Szału nie ma, ale tragedii też nie. Coś tam się odbija. Dobra, słuchajcie, także ja sobie dokończę te oczy. Wytuszuję rzęsy i przyjdę do Was przetestować pomadkę. No i ostatnia rzecz, jaka nam została tutaj dzisiaj do przetestowania, to są balsamy do ust sprzedawane w duecie. E, za cenę, już Wam mówię, bodajże piętnaście złotych za dwie, czy tam trzynaście, jakoś tak to było. Także zobaczmy kolory, bo tutaj nie ma oczywiście napisane. To są takie balsamy do ust bardziej. Okej, opakowania mają strasznie takie tandetne, w sensie te pomadki nie kosztują więcej niż pomadki z Bell z Biedronki, a opakowania Bell ma fantastyczne w porównaniu przy tych, bo tutaj się wszystko rusza, one są takie no mega tandetne i plastikowe, jeżeli chodzi o te pomadki. A zobaczmy drugi kolor. O, ten jest taki dużo bardziej mój, także tego sobie dzisiaj użyję. I zobaczymy. Pachną plastikiem trochę. W sensie nie mają ani żadnego owocowego zapachu, ani nic. Są półtransparentne. Wygląda dosyć tak cukierkowo strasznie na ustach, w sensie to chyba w ogóle nie jest moja bajka, jeżeli chodzi o balsam do ust. Także zobaczę, jak będzie wyglądał ten pomarańczowy, bo ten jest taki mega cukierkowy. Ten może będzie, a nie, to jest ta, co już mam. Może ten drugi będzie lepszy. Ten ma chyba drobinki. Okej, to jest taka zwykła, klasyczna wazelina z trochę ilością brokatu, tak naprawdę. No dobra, tak to wygląda. Taki niby dzienny look, niby nie, bo nie przykleiłam rzęs, ale mam zrobione kreski. E, także tak, słuchajcie, wygląda końcowy efekt. Na ten moment, co mogę Wam polecić, to te cienie są całkiem, całkiem niezłe. W sensie udało się nimi stworzyć makijaż, więc jak zadychę za trzy cienie, to jak najbardziej powiedzmy, że jest ok. Natomiast reszta, z tego duo podoba mi się róż. Bronzer niekoniecznie, bo narobił mi plam i w wersji nakładanej po prostu za dużej ilości tym pędzlem, ale też nie do końca mnie do siebie przekonywuje, jak mam być szczera, więc jestem taka mech. Jeżeli chodzi o ten różowy rozświetlacz, to to jest taka sama kolorystyka co tego. Bardzo podobnie będzie wyglądał na policzkach, więc też dla mnie takie mech. A jeżeli chodzi o to trio do konturowania, to nie używałam co prawda bronzera, ale użyłam sobie rozświetlacza i różu. I jeśli chodzi o rozświetlacz, to jest całkiem niezły, mógłby być mniej pudrowy, bo ja po prostu takie rozświetlacze lubię, ale to jest kwestia mojej preferencji. Na twarzy wygląda całkiem nieźle, szczególnie jak się odbija to światło, bo tak jak ja patrzę na się w lusterku, to to nie jest taki glow glow, który ja gdzieś tam akceptuję. Natomiast róż bardzo taki przyjemny w odbiorze. Co tutaj dalej mamy? Bals, o, ten żel do brwi całkiem niezły. Wyszedł taki mega chłodny brąz na tych brwiach, ale naprawdę to może być całkiem niezły produkt, jeżeli się fajnie utrzyma. Jeżeli chodzi o te pomadki, to to jest zwykła wazelina. Czy kupowałabym to w tej cenie? No raczej nie, lepiej idźcie do Rossmanna i kupcie sobie coś po prostu lepszego. Jeżeli chodzi o puder, to nie przyciemnił jakoś mocno, porobił troszkę plam, natomiast ogólnie w rozrachunku takiego pudru za dychę to nie jest tak źle.
E, I zobaczymy, jak się utrzyma. Jeżeli się dobrze utrzyma, no to też nie będzie tak źle, jak przypuszczałam. No i co, widzimy się w podsumowaniu za jakieś, myślę, osiem godzin na spokojnie i wtedy Wam powiem, jak wygląda moja końcowa ocena tych produktów. Ok, przychodzę do Was z podsumowaniem po około ośmiu godzinach i co mogę Wam powiedzieć? To to, że mat na twarzy utrzymał mi się całkiem nieźle. Troszkę zaczynam się wyświetlać w strefie T, ale przy tych siedmiu ośmiu godzinach to jest u mnie taka norma już tak naprawdę w podkładach, więc nie wygląda źle. Wygląda troszkę sucho właśnie tutaj, ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że całkiem nieźle to wygląda. Na czole nie mam żadnych zmarszczek, nic mi się tutaj nie powchodziło, że tak powiem. Więc wygląda to naprawdę nice. Um, co mogę Wam jeszcze powiedzieć, to to, że ładnie utrzymało podkład na nosie, więc jest ok. Jeśli chodzi o konturowanie, to dalej je mam, wszystko jest tak jak było, no i ta nieszczęsna plama dalej tutaj jest. Mam nadzieję, że na innych odcinkach, które dzisiaj nagrywam, nie będzie to jakoś bardzo widoczne. Troszkę mi się zrolowały cienie tutaj w wewnętrznym kąciku, mimo że miałam glitter glue z N Y Xa, więc to jest takie, a, okej. E, jeśli chodzi o to, to to balsam w porządku, ale ogólnie, tak mam być szczera, mało nawilżają, także wolałabym kupić coś na pewno z Rossmanna. Pędzel do konturowania bardzo spoko. I ten żel do brwi też ok, wszystko utrzymało się i wszystko jest na swoim miejscu, także nie mogę narzekać. Także tak to, moi drodzy, wygląda. E, ja za dzisiaj już Wam dziękuję. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a ja uciekam do domu, także do zobaczyska i cześć!